Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witajcie, kochani, w dwudziestym dziewiątym dniu rekolekcji, dniu, który nosi tytuł Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu.
Dzisiaj to słowo jest bardzo ważne, poświęcam się. To słowo tłumaczymy z języka łacińskiego consecratio jako konsekracja i czasami możecie o nas, akurat jestem zakonnikiem, możecie tak mówić, czy tak mówimy, osoby konsekrowane, a więc poświęcone Panu Bogu na wyłączną służbę w Jego Kościele. A w tym dzisiejszym dniu mówimy o konsekracji naszego serca niepokalanemu sercu Maryi, czyli poświęceniu naszego serca sercu Maryi.
I mówimy też, kochani, poświęcam całkowicie. Miłość ma to do siebie, że idzie na całość. Kiedy Jan apostoł pisze o miłości Pana Jezusa, mówi, że do końca nas umiłował. I chodzi o to, żeby w tym oddaniu się, w tej ufności pójść na całość, pójść do końca, bo tylko wtedy, kiedy my pójdziemy na całość, będzie ta, ta pełnia łaski, ta cała miłość nieskończona Pana Boga, Matki Najświętszej, mogła po prostu swobodnie w nas działać i nas ukształtować. I dlatego tego Wam życzymy. I, y, y, idź na całość.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Dzień dwudziesty dziewiąty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Słowo poświęcenie pochodzi od łacińskiego słowa consecratio, które tłumaczymy także jako konsekracja. Słowa poświęcać i konsekrować znaczą tyle, co uczynić świętym poprzez ofiarę złożoną Bogu.
Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu, to znaczy konsekruję się Twojemu niepokalanemu sercu. Święta Matka Teresa z Kalkuty nazywała to całkowite oddanie się Maryi przymierzem konsekracji. Spróbujmy zrozumieć głębię znaczenia, która się kryje za tymi słowami. Eucharystia. Spójrzmy na rzeczywistość konsekracji, która jest obecna w tajemnicy Eucharystii. Na mocy konsekracji chleb staje się ciałem Chrystusa, a wino Jego przenajświętszą krwią. Ta sama rzecz zmienia swą istotę. Na zewnątrz pozostaje tym samym, ale wewnątrz jest już czymś zupełnie innym. Konsekracja ma moc przeistoczenia. To dla nas pierwsze światło. Konsekracja niepokalanemu sercu Maryi ma moc przeistoczenia naszych serc, choć na zewnątrz możemy nic nie widzieć, możemy nic nie czuć. Gdzieś w głębi duszy, mocą Ducha Świętego dokonuje się całkowita przemiana. Jest jedna ważna różnica. Konsekracja eucharystyczna dokonuje natychmiastowej przemiany. Z kolei konsekracja niepokalanemu sercu Maryi jest początkiem całkowitej przemiany, która jest procesem. Rozwija się w czasie i wymaga naszej współpracy z łaską. Wymiana serc. Chcąc oddać coś z tej rzeczywistości, wielu świętych i mistyków nazywało całkowite oddanie się Maryi aktem wymiany serc. Co to oznacza? To bardzo proste. Ja oddaję Maryi moje serce, a ona oddaje mi swoje niepokalane serce. Być może brzmi to abstrakcyjnie, ale jest to bardzo konkretna i praktyczna rzeczywistość. Święty Ludwik Grignion de Montfort napisał: Dusza Najświętszej Dziewicy odda się Tobie, by wielbić Pana. Jej duch zajmie miejsce Twojego, by radować się w Bogu swoim Zbawcy.
Taka była jedna z najukochańszych modlitw Jana Pawła drugiego. Prebe mihi cor tuum, o Maria, czyli daj mi Twoje serce, o Maryjo. Była to również jedna z najczęstszych i najważniejszych modlitw świętej Matki Teresy z Kalkuty, która bardzo często prosiła Maryję: użycz mi proszę swojego serca. Patrząc na osoby świętego Jana Pawła drugiego oraz świętej Matki Teresy, widzimy jasno, że Maryja wysłuchała ich modlitwy. W tym tkwi sekret ich świętości. Kochali niepokalanym sercem Maryi. W księdze Ezechiela czytamy: Dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Serce nowe to serce Jezusa, które kształtuje się w Maryi. Maryja chce dać nam swoje serce, aby ukształtować w nas serce Jezusa. Już w średniowieczu mistycy modlili się w ten sposób: O przedziwna Matko, zamiast mojego grzesznego serca umieść swoje niepokalane serce, ażeby mógł we mnie działać Duch Święty i aby wzrastał we mnie Twój boski Syn. Wysłuchaj mnie, o można i wierna pośredniczko wszelkich łask. Poświęcenie w Biblii. Biblia mówi o poświęceniu w odniesieniu do rzeczy, do miejsc oraz do osób. Być poświęconym to znaczy zostać oddzielonym od tego, co nieświęte, co świeckie. Przykładem jest świątynia, która po ludzku jest zwykłą budowlą. Jednak przez akt poświęcenia staje się własnością Boga. Wypędzając kupców ze świątyni, Jezus objawił nam, jak ważne jest to, co zostało poświęcone Bogu. Fragment Gorliwość o dom Twój pożera mnie. Można by sparafrazować i powiedzieć: gorliwość o to, co zostało Ci poświęcone, pożera mnie.
Za każdym razem, gdy kontemplujemy czwartą tajemnicę radosną Różańca Świętego, rozważamy wydarzenie, kiedy Jezus został poświęcony Bogu Ojcu. Ewangelia świętego Łukasza mówi: tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Jezus oddał się całkowicie w ręce Maryi i to ona przynosi go do świątyni. To Maryja poświęca Jezusa Bogu. To jest dla nas wielkie i wyraźne światło. Przez Maryję. Taką drogę wybrał Jezus. Poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi jest doskonałym oddaniem się Jezusowi. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu, to znaczy chcę należeć tylko i wyłącznie do Jezusa.
Lektura duchowa z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus. Tak wiele jest do zrobienia, a ty się sobą zajmujesz? Spójrz, dzieci moje giną. Cóż czynisz, by je uratować? To prawda, oddajesz mi siebie i wszystko, co wymienione jest w akcie, który odmawiasz. Weź jednak pod uwagę to, że gdy coś odda się komuś, to już nie jest twoją sprawą myśleć o tym i zajmować się tym. Tego już nie masz, jest już poza tobą. Twoja troska skończyła się na oddaniu, jeśli to oddanie było rzeczywiste i całkowite, i o ile wykonałaś to, co było w twojej mocy. Dbaj o jakość oddania i ciągle staraj się je udoskonalać i prosić mnie, abym uczył cię takiego oddania i dystansu do siebie samej. Twoja troska o bliźnich, zwłaszcza tych, którzy powierzeni są Twej modlitwie i wstawiennictwu, niech polega na powierzeniu się mojej opiece i mojemu miłosierdziu. Zdając mi sprawę wieczorem z dnia, który minął, zrób krótki, rzeczowy rachunek sumienia z tego, co uczyniłaś w sercu i na zewnątrz, złego i dobrego. Przeproś, podziękuj i złóż u moich stóp. A ja według miłości mojej wszystko to zamienię w dobro. I ponownie oddaj mi siebie, radując się, że jesteś moja, w mych ramionach i w mym sercu. Ufaj i trwaj w pokoju. Słowo pouczenia numer czterysta dziewięćdziesiąt.
Mówi Maryja. Dziecko moje, przyjdź do mnie, złóż w moje ręce Twe serce, a ja oddam je oczyszczone i upiększone ukochanemu Synowi mojemu. Nie lękaj się, że oddając pod moją opiekę i mojemu prowadzeniu, oddalona będziesz od Jezusa, że Twoje oddanie mojemu Synowi zejdzie jakoby na dalszy plan. Wprost przeciwnie, będziesz, upodabniając się do mnie i współdziałając ze mną, nosicielką Chrystusa i będziesz Go objawiała i dawała światu i ludziom. Słowo pouczenia numer trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Mówi Pan Jezus. Cały Twój czas powinien należeć do mnie, jeśli pragniesz poznawać mnie coraz głębiej i żyć moją miłością coraz intensywniej. Poznawać przez obcowanie ze mną i dzielić moje pragnienia i czyny. W miłości nie może być czasu wydzielanego, fragmentarycznego, dozowanego. Albo kochasz i jesteś cała i zawsze dla mnie, albo nie kochasz mnie, tylko siebie i swoje aktualne upodobania. Miłość nie znosi oddzielenia serc, pragnień, bo dąży do zjednoczenia coraz głębszego i wszechogarniającego, tak jak powiedziałem, całym sercem, całym umysłem, ze wszystkich sił. Wyrazem tego jest oddanie na ślepo, na przepadłe z radosnym Jezu, ufam Tobie. To rodzi błogosławione owoce, poczucie bezpieczeństwa, pokój i radość. Oto niebo już tu na ziemi, bez względu na wydarzenia zewnętrzne i samopoczucie fizyczne. Słowo pouczenia numer czterysta pięćdziesiąt sześć. Serce w pełni mi oddane jest sakramentem dla świata. Słowo pouczenia numer dwieście sześćdziesiąt. Dałem obietnicę, że dusze oddane mi będą deptać po wężach i skorpionach i żadna trucizna im nie zaszkodzi. Ufaj tej obietnicy i bądź spokojna w wypełnianiu Twojego powołania, choć świat pełen jest węży, skorpionów i trucizny. Jam zwyciężył świat i świt odrodzenia życia na ziemi już nadchodzi. Słowo pouczenia numer trzysta czterdzieści dziewięć. Jakże szczęśliwi są ci, którzy całkowicie oddają mi siebie, swoją wolę, pragnienia, swoje wszystko, którzy kochając pragną tylko mnie samego, ponad wszystko na świecie i ponad samych siebie. Ci są wolni i szczęśliwi i zawsze bezpieczni, cokolwiek się dzieje i cokolwiek ich otacza. Słowo pouczenia numer trzysta dziewięćdziesiąt siedem.
Mówi Pan Jezus. To oddanie jest miarą waszej świętości, oddanie duszy i ciała, wszystkiego, co zewnętrzne i wewnętrzne, do całkowitej mojej dyspozycji, bez zastanawiania się, co z tym uczynię, jak wykorzystam do ratowania dusz ludzkich i świata. W tym oddaniu macie trwać bez względu na to, co dzieje się w was i wokół was. Koncentruj swoją uwagę i wysiłek na takim oddaniu, z miłości do mnie i braci. I mów mi o tym oddaniu i tej miłości bardzo często. To cię będzie umacniać i rozwijać twoją świętość. Nie zrażaj się upadkami wynikającymi z twojej natury. Oddawaj mi je natychmiast i w spowiedzi. I żyj w radości i pokoju, pełniąc moją świętą wolę według rozumienia, jakie ci daję. Słowo pouczenia numer czterysta siedemdziesiąt. Światło z Fatimy. Dzieci z Fatimy w bardzo praktyczny sposób pokazują nam, co to znaczy poświęcić się całkowicie. Widać to już od samego początku. Dzieci przyjmują wezwania anioła oraz Maryi całym sercem, z całej mocy, z całych sił. Kiedy anioł uczy je modlitwy wynagrodzenia, dzieci tak to relacjonują. Słowa anioła wyryły się tak mocno w naszych umysłach, że ich nigdy nie zapomnieliśmy. Od tego wydarzenia często, głęboko pochyleni, odmawialiśmy modlitwę anioła, czasami upadając ze zmęczenia. Podczas drugiego ukazania się dzieciom anioł powiedział: Co robicie? Módlcie się, módlcie się dużo. Najświętsze serce Jezusa i Maryi pragnie wam okazać miłosierdzie. Ofiarowujcie nieustannie Bogu Najwyższemu wasze modlitwy i ofiary. Jakie mamy składać ofiary? Zapytała Łucja. Ofiarujcie Zbawicielowi wasze modlitwy i wszystko, co potraficie ofiarować na przebłaganie za tyle grzechów, które obrażają Pana Boga. Przede wszystkim przyjmujcie i znoście cierpienia, które Pan Bóg ześle na was. Opowiadając o drugim spotkaniu z aniołem, Łucja pisała: Te słowa anioła wryły się głęboko w nasze dusze jak światło, które pomogło nam zrozumieć, kim jest Bóg, jak bardzo nas kocha, jak oczekuje naszej miłości i w jakim stopniu ofiara jest Mu miła. Od tej chwili zaczęliśmy ofiarowywać Panu Bogu wszystkie nasze cierpienia. Dzieci nie zadają zbędnych pytań. Przyjmują wezwanie całym sercem i natychmiast wcielają je w życie. Jest to cudowna cecha dziecięcego serca, tak bardzo potrzebna nam dzisiaj. Teraz jak nigdy wcześniej potrzebujemy najbardziej właśnie takiej postawy. Słyszę Boże wezwanie, przyjmuję je całym sercem, natychmiast wprowadzam w czyn.
Wezwanie dnia. Pomódl się dzisiaj przez wstawiennictwo świętych Franciszka i Hiacynty o łaskę dziecięcego serca, które oddaje się całkowicie i natychmiast. Serca, które z całych sił przyjmuje Boże wezwania. Zaproszenie do poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi jest Bożym wezwaniem, które możesz przyjąć całym sercem dziś, tu i teraz, jak dziecko. Jeśli chcesz to uczynić, powiedz dziś Maryi: Maryjo, chcę się Tobie poświęcić i chcę prowadzić innych do takiego poświęcenia. Dopisz dziś na swojej kartce: poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Światło Słowa z Ewangelii według świętego Jana. Za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Mały wieczernik modlitwy. Przez modlitwę łączę się z Jezusem, który mieszka w moim sercu. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak Cię poprowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na zakończenie tej dwudziestej dziewiątej medytacji przyjmijcie błogosławieństwo Boże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Dwudziesty dziewiąty dzień medytacji już za nami. Ten dzień był taki bardzo ważny też, dlatego że należy to do tej naszej duchowości, którą pragniemy tutaj rozważać. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu, o Maryjo. To słowo poświęcam się, czy konsekruję, jest tak ważne. Dla mnie tak osobiście powiem, podzielę się takim krótkim moim świadectwem czy doświadczeniem tego poświęcenia. To jest niesamowicie piękne, gdy mogę w taki sposób krótki powiedzieć tylko tyle. Daj mi serce Twoje, o Maryjo. Tak jak zresztą to właśnie w tej modlitwie Jana Pawła drugiego, którą my znamy, początek Totus Tuus, ale później tam dalej jest właśnie to Praebe mihi cor tuum, o Maria, oddaję, oddaj mi swoje serce, o Maryjo, a ja daję Ci moje. To moje, które jest no, niedoskonałe, jest grzeszne, jest słabe. Wymiana serc. Takie proste słowa, proste zdania, to tak jakbyśmy powiedzieli, daj mi Twoje jakieś tutaj narzędzia do pracy, bo moje są już połamane, moimi się nie da pracować, a Ty masz nowe, dobre, doskonałe, prawda? Jakaś taka forma zobrazowania, ale daj mi Twoje serce, o Maryjo, to pozwól mi kochać tak, jak Ty kochałaś, kochać przede wszystkim Boga, ale kochać drugiego człowieka, służyć Mu, kochać siebie takim sercem czystym, pięknym, dobrym, przede wszystkim ukształtowanym przez Bożą miłość. Dlatego ważne to jest, abyśmy mówili ten taki króciutki akt strzelisty modlitwę. Daj mi serce Twoje, o Maryjo, ja oddaję Tobie moje. No, w, w moim takim, takim, w takiej duchowości niesamowicie sobie cenię taką wymianę takich krótkich myśli, pragnień, jakie mogę kierować do Matki Bożej, kiedy gdzieś tam spojrzę na, na jej obraz, czy jadąc samochodem, są różne figury przy drogach ciągle jeszcze, czy nawet kościoły widzimy i wtedy, wtedy tak powiedzieć tak spontanicznie, krótko, modląc się w taki sposób. Zapraszam Was do tego, zachęcam.
I kochani, to słowo poświęcenie, poświęcam się całkowicie, ono też nam zarysowuje i pokazuje pewien ideał ży- życia po oddaniu, dlatego że w słowie poświęcenie jest zawarte takie nieustanne życie tym Oddaniem. Poświęcenie to nie jest jakiś pojedynczy akt. Poświęcenie to jest styl, to jest no, nowa forma życia, która trwa przez cały czas. Jest to akt, który trwa nieustannie. Poświęcenie. Ktoś jest poświęcony, on po prostu jest poświęcony. To nie jest ktoś, kto się raz poświęcił, a potem już żyje zupełnie inaczej. Tylko to jest y, konkretny stan. Y, to jest forma bycia poświęconym. Dlatego bardzo ważne są te słowa i one tak nam to oświecają, kiedy Pan Jezus powiedział do Alicji Lenczewskiej, że pojedyncze akty oddania to za mało. Chodzi o to, żeby był stan oddania. I tak samo jak jest stan grzechu, jak jest stan łaski, tak samo jest stan oddania. Stan oddania to chodzi o to, że ja z chwili na chwilę żyję tym oddaniem, że ja różne sytuacje życia przeżywam w duchu oddania. Więc chodzi o to, i to będzie przed nami wyzwanie, jak się skończą te rekolekcje, skończy się akt oddania, a zacznie się życie oddaniem. I to dopiero jest y, przygoda.
Ale spokojnie, dlatego że to jest właśnie piękna przygoda.
Piękna, piękna, jak najbardziej.
To, to nie jest, jakby, żeby ktoś się teraz nie poczuł przestraszony, że dopiero wtedy zacznie się ciężkie życie, trudne życie.
Jak najbardziej. Znaczy jak najbardziej, żeby się nie czuł przestraszony.
Oczy- Oczywiście to życie będzie, tak jak pan Adrian wspomniał, abyśmy w ten stan weszli. Popatrzcie, ja jestem w stroju naszym zakonnym, jako osoba konsekrowana. Przyjąłem też pewien stan ciągłości. To te moje śluby zakonne, wyrażone raz, trwają i czy siostry zakonne, ten stan konsekracji, poświęcenia trwa w tym zewnętrznym znaku, że kiedy popatrzymy na siostrę, która idzie, czy na kobietę, tak nazwijmy to, która idzie ulicą, to my ją odróżniamy. Aha, to jest siostra zakonna, dlatego że ona jest konsekrowana, poświęciła się Panu Bogu i w tym zewnętrznym takim znaku jest nasz strój. My czasami też właśnie konsekrując się, przyjmujemy jakąś konkretną formę, czy jakiejś pobożności, czy tego, o czym wspomniałem wcześniej, tego powiedzenia Matce Bożej, daj mi swoje serce, a ja Ci oddaję moje. No to jest ten stan, o który tak bardzo prosimy. Nie jednorazowy, ale właśnie jako element już naszej, naszego życia.
I na tej drodze, kochani, życia, tym oddaniem Wam życzymy wielu Bożych łask i błogosławieństwa, bo dziś chyba niczego, nikogo tak nie potrzeba temu światu, jak ludzi oddanych Matce Bożej, którzy pozwolą się jej swobodnie kształtować, którzy pozwolą się jej swobodnie prowadzić.
Tak jest. I odważnie, zdecydowanie w tą stronę.
Bez lęku.
Bez lęku, bo to jest piękna przygoda.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.